Dzień dobry, witam na kanale KaroRadki. Ja mam na imię Radek. Dzisiaj jestem sam, Karolina nie mogła przyjechać, ale przyjedzie jutro. Co dzisiaj? Dzisiaj przyjechała ekipa, rurociągi robią, czyli kanalizację, wodę i od razu kabel do prądu nakładą, ale już niestety pojechali, bo padła im koparka. Pokażę, co zrobili. Tu już mamy kanalizy, tu do wody. Ostro widzę, panowie, ostro. Uhuhu. Tu już kurde, już podłączyli wszystko. No nie, no powiem wam, że ekspresowa robota. Ekspresowo powiem wam. Tu już są jakieś podłączenia. Tu wkopali studzienkę. Nieźle, nieźle. O, a tam jest kolejny granicznik. Tam słupek, o. Widzę, gdzieś tam słupeczek jest. Kurde, on tu to wszedł i zobaczył. <laughs> No dobra, schodzimy. Tu. Nieźle, nieźle. I tam będzie skrzyneczka, rury. Tu jakaś skrzynka ma być z automatyką do tej przypompowni. To jest przydomowa przypompownia ścieków. Tu, a tu co mamy? O! Już są podłączenia, kurde, licznik, wszystko tu jest. Nie no, kurde, chłopaki to raz, dwa to zrobili, nieźle. Skoczyłem tu. I tam od domku tędy to idzie sobie na granicy naszej działeczki.
Schodki. Już licznik, wszystko tu jest podłączone. No nieźle, nieźle. Nieźle to wygląda. No. I tu jest kolejny granicznik naszej działki. I tu ma stać gdzieś jakaś ta skrzyneczka, tak? Do prądu i tak dalej. Jakaś automatyka do tej pompy, ale no to nie wiem, czy w tej skrzyneczce tu, czy tam przy tej przypompowni. I tam przy tej przypompowni ma być też kranik do podlewania trawy, nie? Kierunek w jedną stronę ma iść tylko ta woda i mamy za to mniej płacić. No i kanalizacja i woda dwustronnie, nie? Tu mamy słupeczek. Tu jeszcze wam pokażę granicznik. Geodeta był, zdążył przed chłopakami z wodociągów, więc wszystko wyznaczył. Tu jest takie załamanie, tu jest jeden słupek i tu gdzie ta wstążka jest druga, czyli tak trzeba po skosie płotek zrobić tu. No i tam daleko widać, przywieszona jest na płocie folia i to tam jest też nasza działka. No i tu mamy takie załamanie na tej drodze. Na tej drodze tu jest słupeczek i tu jest nasza granica naszej działki. Tu jeszcze to zaraz pan tata poproszę, żeby to wykosił. No ale jak skosił pan tata, to od razu lepiej to wygląda wszystko. No i pani mama jeszcze wiesza firanki. No i tyle. Czekamy na Karolcie. Jutro z Karolciem przyjeżdżamy i grillujemy. Parę znajomych ma wpaść na pierwszego grilla. Znaczy pierwszy grill już był, a teraz ze znajomymi. A to dzisiaj wpadliśmy na taki pomysł. Mieliśmy trochę starych palet i zrobiliśmy... O, pokażę wam nowy zakup. Jest taczka, grabie, łopaty, podstawa. Siekierkę muszę kupić jeszcze. I zrobiliśmy taki taras z palet. Właśnie skończyłem robić schodki z tej strony do jednego wejścia. I tu mamy do drugiego wejścia i wszystko będzie obite jeszcze płytą pilśniową, na to folię budowlaną i na folię taką trawkę. O, i to na początek wyłożymy na razie takimi paletami. Jeszcze mam kilka palet do zabrania, ale się nie zabrałem. A to jutro wpadają znajomi na grilla i z tego zrobimy sobie stolik. O, z takim widoczkiem. Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj przyjechaliśmy z Karoliną na grilla, mają wpaść znajomi. I dzisiaj tak na spontanie, ale pokażę wam, co przed chwilą wymyśliłem. O, mamy dwa nowe leżaczki. Jeszcze Martyna ma przywieźć leżaczek, stoliczek. Będziemy grillować, jeszcze trochę tutaj usprzątniemy. Karolina już tam w domku działa. Pokażę wam, co wymyśliłem.
O, jest z nami karcia. W domku działa. O, tu jeszcze stoliczek mamy. I taki wymyślimy patencik na razie, bo oczywiście wody nie ma. Jak widzicie, roboty zostały przerwane. Chłopakom popsuła się koparka. Mają w poniedziałek, wtorek dokończyć i to wszystko zasypać. I pyk, taki patencik. Można sobie rączki umyć, tu żeby woda się zbierała. Kurczę, normalnie prysznic można brać. Dobra, nie marnujemy. No, stoliczek, pieniek. Będzie jedno siedzonko tam na krzesełku, drugie, tu fotelik Martyna przywiezie. I będzie gitarka. Trawka obcięta, autko tam stoi. Widoczek piękny, słoneczko wychodzi. No bajeczka. Bajeczka. Krótki odcineczek, ale mam nadzieję, że treściwy. Zapraszam do subskrypcji, zostawiania łapek w górek, oczywiście komentarzy, podpowiadajcie, podpowiadajcie, bo cenne podpowiedzi warto wykorzystać, posłuchać kogoś mądrzejszego. Także trzymajcie się, do zobaczenia.